Animacja. Strony książki przewracają się. Wyskakują czytające postacie. Narciarz, pan w meloniku, mama z dzieckiem. Dwójka przedstawia książki na zimę. Czarno-białe, archiwalne migawki ulic miasta. Przeplatają się z przejeżdżającym czerwonym autobusem. Autobus przystaje na placu przed Pałacem Kultury. W autobusie Eustachy Rylski, pisarz.
Zimno jest jak cholera, mróz jest i ja radziłbym czytać rzeczy pełne blasku. Znaczy takie rzeczy, gdzie są ciepłe morza, plaże, urwiska, jakieś romanse, gorące noce i sporo tego w takiej najznakomitszej literaturze.
Każdy moment na czytanie jest dobry, nawet zima, nawet piękna zima ze śniegiem, bo w końcu przychodzi wieczór, zapalona lampa, nie ma lepszej atmosfery do czytania książki. Po prostu nie ma lepszej. Oczywiście najlepiej jest czytać Królową Śniegu w tej sytuacji.
Joanna Szczepkowska, aktorka, pisarka. Na krytym lodowisku dorośli i dzieci.
Pamiętam lektury dzieciństwa, chyba bardziej niż jakiekolwiek inne. Pamiętam bajki Janiny Porazińskiej, pisarki kompletnie zapomnianej w tej chwili. Po Porazińskiej zacząłem czytać Andersena, ale ja w dzieciństwie również, to znaczy myślę o czasach, kiedy miałem tam 9, 8. Pamiętam, że czytałem już trylogię. Oczywiście W pustyni i w puszczy. Wielkie wrażenie na mnie wywarła Szara Wilczyca Kerwooda i to była moja taka Ewangelia w dzieciństwie.
Szczepkowska w białym płaszczu z kapturem.
Ja mam teraz przy łóżku pana Tadeusza, otwartego na opisach przyrody, bo chcę powiedzieć, że ja jestem wielbicielką opisów poetyckich, opisów przyrody. To ja uważam, że w literaturze pięknej, takiej naprawdę dobrej literaturze, to są szczególne podróże. I zachwycam się tym, jest mi to potrzebne, jest mi to potrzebne tak jak spacer.
Audiodeskrypcja na zlecenie Instytutu Książki. Marek Kotula, Barbara Szymańska, Fundacja Audiodeskrypcja. Czytał Mateusz Smaczny. Program przygotowali Joanna Makowska, Szymon Kloska, Agnieszka Jęksa, Mateusz Wołoczko, Kamil Hasiuk, Michał Rułka, Edyta Bańkowska, Alicja Patyniak, Paweł Matula, Jakub Wanago, Tomasz Ruszkowski, Karol Wyszyński, Robert Plaskota, Andrzej Bąkowski, Sebastian Stecko, Katarzyna Bogucka, Szymon Tomiło, Małgorzata Fryde.